Lidl kobietki i mamy przegląd. Idziemy na święta. Jak mają? Chyba mają. Fajnie się zaczyna. Papier do pakowania. Czyli jakiś akcent świąteczny już jest, ale nie mam ceny. To co? Szukam tych świąt, co? No szukaj, babo, szukaj. Tak jeszcze w międzyczasie 49 zł. Żelazko parowe 2180 W. Jest grzewarka próżniowa 149 zł. I to już są święta. <laughs> Fajnie. Jeszcze takie termofory. Ile? 14,99. Mhm. I organizery po 3, po 2 pakowane. 11,99. O, różne są te organizery. Do lodówki, dobra. Święta, chodźcie. No, co to takie ładne, chyba worek <laughs> na prezenty. Ojejku, jakie ładne, zobaczcie. Giga, fajne. Tutaj tak ściągane. O, 10 zł. No, 9,99, ale tak trochę zaokrągliłam. Jest taki albo jeszcze taki jutowy, czyli do wyboru. I ten? No nie wiem, ten chyba fajniejszy, co? Chyba tak. Jakieś kokardki. 5,99. Dzwonią. Dzyn, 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 ale nie słychać. <laughs> Takie różne wzory. O. Albo srebrne, złote, babo, złote. Albo złote. Czerwone, gładkie też są. Ok. Zestaw 4 lub 6 sztuk, ale co to jest? W sensie tutaj czytam 6,99. Aha, opakowania prezentowe. A papier do pakowania 4 zł. Różne wielkości. 6 mniejszych albo 4 większe. O. Jeszcze. No, wyjdziesz. Wyjdziesz. Okej. Dobra, patrzymy jeszcze ten papier. Różne. Różne, różne. Ten jest fajny. Renifery. Okej. No, widzę świąteczne swetry. Dziecięce 27, 28 zł. Jak to leci rozmiarowo?
134 na 140. 134 na 140. Aha. A nie, większe też są. 146 na 152. Różne te sweterki. Zobaczcie. Dla dziewczynki, ale dla chłopca również. O, takie kolorki jak coś. Zestawy wstążek 7, 8 zł. Różne, różne. Zobaczcie. Nie wiem, ile tu jest metra. Dużo. No. Te są ładne. Albo jeszcze takie połączenie. No. Okej. W przelocie między świętami spodnie dresowe, męskie, 45 zł. Rozłożymy sobie z jedną kieszenią. O, można obrazek. Najadę. Dwa kolory. Kieszenie po bokach, no jak to męskie. Jakieś sweterki. Sweter damski. A różne są te swetry. 45 zł. Rozłożymy sobie. Chodźcie. Bardzo ładny kolor. O. Tak się prezentuje ten sweterek. No. A jak ty masz, pani, rękaw? A tak. Ten splot też na rękawie. W sensie ten warkocz. Dobra, złożymy cię tu. I jeszcze jakieś leginsy. Ocieplane. No takie ala spodnie. Ale jednak leginsy 40 zł. Mhm. A te sweterki? Czekajcie, przejedź na koszyk. A te sweterki, to jest ten sam kolor? Tak, to jest ten kolor. Mhm. Jeszcze w takich kolorach. O. I czarne, tak? No. Jeszcze czarne. A różne są te swetry, zobaczcie. No okej. Tam mają już inny wzór. Okej, co tu jeszcze? Dla dzieciaczków. Dresy dziecięce 29 zł. Różne. O. A to co to jest? Tutaj spodnie.
Aha. Takie materiałowe. 49 zł. Nogawka prosta. Dwa kolory czarne i takie szare. Nie wiem, jak tego rozłożyć. Poza tym idziemy na święta, co? No, chodźcie. Jeszcze kurtka pikowana. 89 zł. Minus 40 zł teraz. Pokaż się, jak ty wyglądasz. O, ale taka, to jest chyba męska. Czy damska? Kobietki. Albo zielona. Nie wiem. Nie podają, a tak... Może taki unisex. Może. I koszula flanelowa. 35 zł. Dwa kolory. Gdzie te święta? Chyba z drugiej strony jeszcze. Przejdziemy. Koszulka termiczna. 18 zł. Damska. Leginsy też są. O, też 18 też. Tutaj jakieś sweterki. 40, 50 zł. Pokaż się. Tak się prezentuje. Bardzo miły w dotyku. Taki cieniutki. Fajny. Aha, on jest taki długi, zobaczcie. Długaśny. No dobra. Okej. Może sobie złapiemy taki zapakowany. Ładnie. No, przed kolano. Okej. Fajny kolor, co? No. Jakieś gaciorki, 29 zł. Po ile tu ich jest? Po 5 par. Bawełniane. Różne kolory. I botki. Ile te botki? 90 zł. Na takim obcasiku. Wszystko wybrane. Jest skarpeta świąteczna 10 zł. O, różne te skarpety. I dalej kurtka. Płaszcz pikowany 89 zł. Pokaż się. Rozłożony, to sobie zerkniemy, co? No. Cieplutki, taki naprawdę giga gruby. Ten płaszczyk. Tak się prezentuje. Dwa kolory czarne i ten jasny. Tak, to jest czarny? Czarny. Albo czarna, albo taka jasna. Ta jasna fajna, nie?
No. Dobra, pani, cię to ładnie złożymy, tak jak byłaś. I lecimy dalej. Sweter męski, dzianinowy, 45 zł. Ładny kolor. Albo takim kolorze, który fajniejszy. Dobra, idziemy na te święta. No chodźcie, zobaczymy. Jeszcze jakieś golfy. Nie, to jest bluza damska. O wyglądzie sztruksu. O, 29 zł, 30. Nawet fajnie wygląda, zobaczcie. Kolor fajny. Ci pani na miniaturkę weźmiemy. Różne, różne te kolory. Ok. 7,99. O, i jakieś kominki. 199 albo 300. A nie, to jest odkurzacz. Ok. Ten kominek 199. Fajny. Taki żeliwny. Mhm. Elektryczny. 399. Jakiś odkurzacz. Grundig. Dobra, idziemy na święta. Chodźcie. Kurtka młodzieżowa 39 zł. Pokaż się. Brązowe albo czarne. O. Ale cena 39 zł. No. Jeszcze tu ładnie złożymy. I jeszcze jakieś spódnice damskie, takie z ekoskórki. O, rozcięcie na przodzie, czy na tyle to jest? Na przodzie. A cena? 40 zł. Święta, święta, kierunek święta. No i mamy piękne pościele. Pościel flanelowa 37 zł. No to wychodzi. Obrus 35, 220 na 200 albo 160 na 200. Takie wzory. O. Tu jakie serduszka. Jest i dziadek. O, tak się prezentuje na obrazku. No jest tej pościeli. Jeszcze tutaj jakaś taka, o. A te obrusy czerwone 140 na 240. 35 zł.
Ładne? Albo 17, 18 zł. O, jaki ładny. Wymiar 110 na 160. Różne są te obrusy. O. Które fajniejszy? Chyba ten i te są wszystkie wybrane. Okej. Pani na miniaturkę pójdziesz. Mamy jeszcze jakieś kocyki. 29 zł. 30, 180 na 200. Takie wzory. Albo jeszcze taki wzorek. No i zaczynają się poduchy. Fajny, miły w dotyku. No. <laughs> Jest auto z choinką. 24 zł. Albo taka kratka. Która ładniejsza? Jedna i druga. Patrzcie, te poduchy wybrane. Dobra cena, 24 zł. No. Jeszcze jakieś pościele z mikrowłókna, 27 zł. O. Albo tutaj. No, tych pościeli natrzaskane. I tutaj pościel flanelowa, 69 zł. To jest to samo, co na obrusie? Chyba tak. Tak? Chodźcie, zobaczymy, gdzie ten obrus był. A tutaj. Tak czy nie? No, zobaczcie. To samo. Fajnie. Wymiar pościeli 220 na 200. I dwie poszewki 70 na 80. Wszystko wybrane. Flanelowa pościel z bawełną. Albo jeszcze taki wzorek. Okej. No i co? Mamy jakieś małe dekoracje. Gałązki LED 39 zł. Jak te gałązki wyglądają? O, ładnie. Tutaj jest pokazane, jak świecą. Różne świeczki. 9 zł, 10. Tutaj wszystkie te świeczki. O. Naklejki świąteczne 9, 3 zł. No i jest pan renifer. Siema renifer, siema co nowego. Ile ty panie kosztujesz? <laughs> 29? Tak? Niemożliwe. Taki tani? Dziadek lub zestaw 12 zł. Aha, czyli dziadek jest tu. Ten dziadek. Złoty albo taki czarny. Mhm. 11, 12 zł. Nie mam ceny tych reniferów.
Jeszcze tutaj takie bałwanki LED. Okej. Flicowe dekoracje. Koszyczki. 8 zł. Ładna, no ładna. I choinka LED. 19-20 zł. Dobra, gdzie mój koszyk? Czekajcie. Przepraszam. Sobie tylko zabiorę. Dziękuję. I jeszcze świeczniki. Świecznik lub taca 20 zł. Ładny ten świecznik. A taca to która? Tacy nie ma. Wybrana. Tak czy nie? Tak. Wisząca gwiazda LED 49 zł albo 34 takie dekoracje. Różne są te dekoracje. Zobaczcie. No, fajnie w Lidlu, co? Świątecznie. No, to kończymy, kobietki. Jeszcze zabiorę gazetkę, jak będzie. Sobie zobaczymy. Nie wiem, ile te dekoracje. 4 zł. Okej. O, no takie klamerki. Chodź, Mikołaj. Mikołajem kończymy. Fajniutkiego dnia Wam życzę. A która tam chętna, to za chwilę będzie jeszcze gazetka. Dobra, przyszłam jeszcze na chwilę z drugiej strony. A tutaj co to są takie talerze? No, ile to talerze? Nie mam ceny. To jest talerz? Talerz, ale pojemnik na ciastka. Aha, to będzie to? 26 zł. Tak czy nie? Nie wiem. Jeszcze zestaw akcesoriów 20 zł. Ale to fajnie. Jakieś puszki. Zestaw 3 puszek 24. Taki Mikołaja. O, a to co to? Ten zestaw akcesoriów. Jaki wałek fajny. Mały. Jeszcze widzę kubeczki. 10 zł. O, taki bucik. Pokaż się. Ładny. O, serio? To poleciało. Dobra, idź babo. Idę. 12 zł, jeszcze takie formy silikonowe. Dobra, idę, bo nie wyjdę. Dobra, jest gazetka, jedna jedyna. Od kiedy? Od poniedziałku 3 listopada. Dzisiaj jest który? Jejku, nigdy nie wiem. <laughs> Ale chyba dużo później, tak? Chyba tak. Zaraz sprawdzimy. Tak teraz patrzę, to jest katalog świątecznych zabawek, także to jest takie chyba wydanie miesięczne. Jakoś tak. To leci aż do grudnia. Także no nie no, zabawki chyba nie oglądamy. Jak oglądamy, to napiszcie w komentarzu, to przy okazji kolejnego przeglądu sobie zobaczymy tą gazetkę. To kończę, cześć.